Siema, siema, witam was naprawdę w poniedziałek. W poniedziałek, no, mamy gotowe tyle, ile to naprawdę widzicie. Został nam tydzień urlopu. No ciężko to widzã, bo niy mōmy tak żŏdnych opierzyń zrobiōnych, niy mōmy w ogóle jeszcze blachōw pogiętych, nic, kompletnie nic, a niy mōmy dachōwki na wiyrchu. Mój chop tyż, jŏ prōbowałam sōm ładować, mój chop stwierdził, że lepij jak tam nic niy bydzie na wiyrchu, że wtedy mu sie lepij chodzi. To sōm zbędne rzeczy, cały czas trzeba je ômijać, więc na to jeszcze jest czas. Zobaczymy, czy uda nam sie turym podować te dachōwki, bo sama jedna dachōwka naprawdę sōm ciężkie, niy wiym, ile waży, ale to no, trochę jest. Czy turym, czy może brat przyjechał ładowarkōm, zobaczymy, zobaczymy. Na tyn moment wygląda to tak. Obydwie strony sōm super, bo sōm skōńczōne. Dachōwkōw ile przyniosłam, no to tyle. Dosłownie tyle. Z drugiej strony niy ma nic. Ostatnio taker sie ôtworzył. Tukej na kōńcu całe tajle tu spadły, trzeba było jechać do sklepu, kupić nowy taker. Tu muszã oczywiście posprzątać, bo tego żech niy widziała ostatnio. Tu już w miarę starałam się poogarniać. No oczywiście jeszcze sōm tu klocki, bo też wiecie, musiałam jechać po moje dziewczynki, a mój mąż tu sōm ogarnił też, jak dzieci sōm na budowie, no to wiadomo, wszędzie sōm zabawki, żeby sie miały czym bawić. Wola z tym, niż żeby pod rusztowanie stały i marudziły. Tak wygląda ta strona gotowa. No. Zaczyna to wyglądać, no ale wszystko bardzo, bardzo czasochłonne. Dobra, lecã do moich dziewczyn. Ja właśnie lecã do moich dziewczyn, bo mój chop jeszcze, no jeszcze go dzisiaj niy ma, jest trochę taki niewyraźny, powiedzmy sobie szczerze. I ja bydã se tu ogarniać jeszcze wszystkie, już idã! Jeszcze wszystkie kōndorłaty chcã przenieść, bo już w tym roku niy bydziemy ich potrzebować, a niy chcã, żeby na dworze marzły. Przykrywōmy je plandekōma, plandeki szlag trafiŏ. O, wiecie, sōm teraz takie wiatry, że szkoda gŏdać, więc ostatnio wszystkie, co tutaj były, widzicie, nawet już jest ziemia wypalona, ziemia, trawa wypalona. Tu przekładałam, to sōm te dłuższe. Jeszcze mi zostały tamte. Myśl była takŏ, że tu bydzie daszek, wiata i pod wiatą by już mogło stać, by sie też przykryło, ale by już było pod dachym. No ale jak niy bydzie w tym roku, niy oszukujmy sie, niy dōmy rady. Niy ma tyle urlopu, funduszu, wszystkiego w sumie po drodze, więc trzeba to też przełożyć. Wszystko najlepiej tam. Starōm sie to też wszystko daleko ôd ôkna kłaść. Już idã. Moja córa siadła do tego, takiego wózka do pchania, wózka, rowerka i chce, żebym ja cały czas pchała. Wiecie, też niy ma na to czasu. Wszystko prōbujã, no wiecie, niy mōm kaj tego zbytnio dawać. Prōbujã tutaj trochę dalej ôd ôkna, że jak przyjadōm montery ôkna ładować, to bydōm mieli wleźć, bo tak, no to sōm te dłuższe, no niy ma kaj tego wszystkiego dać. Sie naprawdę nazbierało chebzia. Inaczej, powiedzmy sobie szczerze, ôpał jest pod dachym, ja? A kōndorłaty moknōm. Coś chyba jest nie tak. <laughs> Dobra, biorã sie do roboty.
Patrzcie, taka to jest różnica, czekajcie, się wyostrzyć, między długimi a krótkimi. Dość, dość różnica, no nie? O, tak może bardziej to będzie widać. Jeszcze mi zostało. O, czekajcie. Łaty i kōndrłaty. Trochę tego jest. No i dziewczynka się bawi przy statywie. Co ty tam robisz? Masz pieska? Super. No. Co?
Ja też myślałam, że ja miałam Sky.
Ale jak kupujesz jogurt z niespodzianką, to nie wiadomo, co jest w środku. Dziewczyny wybrały sobie jogurty ze Skyem, a w środku miały takie pieski.
Ale możemy udawać, że to są Sky.
No, możemy udawać. Dobra, wyłączamy i bierzemy się do roboty. Zróbmy może tak. Jest tutaj, nagrałam. Zobaczyłam potem, o której godzinie to nagrałam. I no, jest trochę sprzątania, nie? Może nagram to, żeby było bardziej. Jest bałagan i zobaczymy, ile czasu mi to zajmie. Powiem wam, czasami idzie się wkurzyć, naprawdę tak wkurzyć. Zaczęłam nosić wszystkie te łaty tutaj, po czym przychodzi mój mąż, gŏdŏ, że muszą być przekładki, bo to drzewo jest mokre, no fakt faktem jest mokre. I teraz będę wszystko tu przekładać, już właśnie zaczęła, a te dłuższe dać na wierzch, bo ich też jest mało, no jest też mniej, ich jest tyle, a tych jest kupa, kupa więcej, więc już Milena przyniosła przekładki, więc lecę, będę to wszystko przekładać. Tak to teraz dam. Widzicie, wszystkie deski tutaj mam. Tam mam te długie, tu mam te krótkie, tam, które jeszcze nie przyniosłam. Wszystko od początku, ale nic, lecimy. Dobrze, że teraz mi się wspomniało, że źle, że tu miałem pleśnie, czy coś. Dam radę, przeciepnã i tyle będzie z głowy. Jedna robota do przodu, a później tylko kōndrłaty, będzie mega.
Ôczywiście zaczōn deszcz padać, niy wiym, czy to widać, czekejcie, tu może bardzij. I piyrszy rŏz jestem tutaj pod dachym, pod membraną, zwoł jak zwoł. No, jeszcze tyle mi zostało to do poukładania, to sōm te dugie. I tam chyba zostało sześć sztuk, ale siedym. A genau to tak pada, że gŏdōm, okej, później pōjda. Co, pada deszcz?
Poszukasz ze mną duża kałuża.
Chcesz dużo kałuża?
Ale tam nie ma dużej kałuży.
Okej, to idziemy szukać. Tu może coś będzie, co? Jak tu tak pada z dachu. A jeszcze nie. Fajnie. A kaj jest tata? Kaja, Kaja będzie mokra jak świnka. Kto będzie szukać Kaja? Będziesz szukać Kaja?
Nie, ty też nie.
Okej. A to Kaja pewnie jest z tatą. Co?
Aha.
No. Łaty już sōm przeniesione. Łaty już mōmy przeniesione, tak naprawdę zostały tylko kōndrłaty, ale wymyśliłam na nich taki patent, że po prostu bydã do tocki je ładować i wiyncyj wejzã, wiycie, na rŏz. Ino że tocka mōm ôpał, więc muszã jeszcze opróżnić. Widzicie, zarŏz tu jest wiyncyj miejsca, zarŏz jakoś lepij wyglōndŏ. To kōndrłaty, to jest desek. Z desek, co my całe po długości ôbcinali, tyż trzeba to wynieść. Niy wiym, czy już na ôpał, czy może przidŏ sie. No i gŏdōm, to pōjdzie może ruki cuki, mōj chop już na dachu. Więc no, to tyż bym chciała wyporzōndzić, bo wiycie, w listopadzie majōm przijechać ôkna nōm robić, więc jŏ dzisiej po prostu tu sie na dole dōm do roboty, tutaj wyporzōndzić, tu coś, jest trocha roboty. Takie głupie sprzōntanie. No jŏ właśnie teraz tu podjechałam przyczepkōm z tymi kōndrłatōma, gŏdałam z mojim chopym, kaj by najpierw to ładować, no ale koniec kōńcōw stwierdzili my, że faktycznie kaj tutaj droga, tutaj teraz kaj jest.
Z tego względu, że nie chcymy sobie po prostu całego tego gospodarczego zawalić, bo tu jest tyle rzeczy i tyle rzeczy jeszcze tu musi przyjść rajm, tyle jeszcze traktorem kajś wjechać, że no może lepiej trochę te miejsce szporować, więc będziemy tutaj dawać i ja sobie to na to, co przywiozłam. I ja biorę takie dwie deski, bo tam ino trochę zostało. I będzie tak naprawdę poogarnianie trochę tego miejsca, ale będzie fajnie, bo już będzie, wiecie, nic nie będzie mokło. Jeszcze ino te deski muszę coś wymyśleć. Pod te deski miały być tutaj na bramy, jeszcze dzisiaj powymurowywać, żeby fajnie było, ale to raczej nie damy rada. Zobaczymy. Może prawie. Dobra, nic. I jŏ dŏwōm sie dalij za te łaty, bo szczerze, jŏ tak widzã, to dzisiej niby tak cały dziyń sprzōntōm, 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 noszã, wożã i co? I bydzie po dniu. Tak naprawdę mōmy 2. godzina, więc trochę już z górki. W czasie urodzi szczęścia, że chciałam co tam podjechać, by tu bym przejechała, ale patrzcie, tu nie przejada, z tej strony nie przejada. Minimalnie za długie, więc nosimy. Kajcia mi tu pomaga. Kajcia! Co ty to? Co ty to? Mały pomocnik. Tak fajnie wygląda w tym kombinezonie. Trochę za srogi, ale niech ma. Dobra, lecę. No jeszcze.
Kiedy jŏ tak naprawdę ôgarniōm łaty i kōntrłaty, to mōj mōnż bierze traktor, naciepōł sobie na to dachōwki i chce sprawdzić, jak bardzo, no jak wysoko umie to dźwignōńć turym. I no, ku mojim zaskoczyniu dość, dość wysoko, więc całkiem, całkiem fajnie, bo niy trzeba bydzie to nosić przez drabina. O, a tak fajnie sie podŏ turym, więc elegancko, serio. Możecie zobaczyć, to spokojnie z rusztowania idzie dosiągnąć ta dachówka, więc całkiem, całkiem okej. Kolejnym razem, kolejny rŏz tak naprawdę tur nōm raduje dupa, no niy trzeba tak sie narobić, więc elegancko. No wiecie, w sumie my by mieli jeszcze drugą opcję, że mój brat przyjedzie z ładowarką, ale to jest jednak trochę kawałek, a jednak jak idzie turym, to całkiem, całkiem, no lepiej, no nie? Bo to mōmy na miejscu, a tam by musieli kombinować. Dobrze, jŏ biera sie, fajnie sie tak patrzy, jak to sie robi. W tym razem akurat mōj chop robi. Ale nic, jŏ ida z powrotem do moich łatōw, kōntrłatōw, a ôn niech se tu robi już na tym dachu
bałagan i zobaczymy, ile czasu mi to zajmie. I 3 godziny życia odjęte.
No jeszcze to tu z komina, ale poza tym ładnie, zarŏz wiyncyj miejsca. Powiem wam szczerze, że jak już mōm trocha ôgarniynte, to ôd razu jakoś lepij mi sie ôddychŏ, funkcjōnuje. Wiycie, już tutaj niy ma syfu, terŏz musza ino wszyndzie ôko po drewinach. Tam coś leży jeszcze, z tyn Konrad była, to co my ôbcinali. Tutaj kajś coś leży, wszystko fajnie do big bagu i świynty spokōj, jakoś tak fajnie, czyściutko, ôd razu jakoś lepij. Wiadōmo, to je budowa, więc to sie cały czas syfi, ja? Przykładowo nawet, niy wiym, jakeś papiōrki tu lŏtajōm, ale chociaż trocha trzeba ôgarnōńć. Jakoś cołkym inaczyj to wyglōndŏ, wiycie, to, że budowa, to niy znaczy, że mŏ być wielki śmietnik, ale żeby trocha było ôgarniynte, to cołkym spoko.
Dobra, idziymy za ciosym. Teraz tutaj w chałupie, tam kaj biuro mŏ być, tyż sōm deski, wszystko trzeba tak naprawdã to poogarniać. I no, byda wszystko wywozić, nawet te, które tutaj sōm poukłŏdane. No
powiym wōm, że trocha tego tutaj je, bo to naprawdã było poukłŏdane. Więc tego naprawdã dużo, dużo je. Już trzecio. Trzecia? Czy drugŏ? Czy karetka? No, tocka. I wyglōndŏ to, wyglōndŏ naprawdã ô niebo lepij. To chciałabym kajś wynieść. Ta paleta tyż, ta tyż, może to bym dała do roga, stōł bym kajś wyniosła, tu bym jeszcze pozamiatała. Bo wiycie, no co, śruby tu jakeś leżōm, coś z grilla, no niy wyglōndŏ to. A tak fajnie, bo wiycie, jak później już przywiozōm drzwi, to bydzie już, czy ôkna, bydzie już mega, mega fajnie wyglōndać, a zarŏz lepij mi sie tu jakoś wchodzi. No, mega, mega. Przynieś mamie miotła.
Nie.
Kaj byś ja dała?
Bo ja zamiatam.
No to zamiataj. Czekaj, tu mama pozamiata, żeby ta papa przynieść, okej? Odsuń się. A reszta Lena, dobra?
Ale ja tak robiłam.
Czekaj chwila. No to
nie.
Nie tu, na to.
Nie.
Lenka, proszę. Lena, nie. Bier to nazŏd. To robi bałagan.
Nieładnie.
Ładnie, Lena.
Ale nieładnie.
Chcesz te kwiatki? Te kwiatki chcesz, czy nie?
Nie.
No to jest. Tu jest wiadro. Proszę.
Nie, nie.
Można otworzyć.
Moje? To jest złe.
Lena!
Mam grzeczna i nie tu wesoła. Nie.
No i powiedzcie, że nie jest od razu lepiej, kupa, kupa lepiej. Wiadomo, mogę trochę pozamiatać, ale już mam wymyślić 15 stulów. Taki efekt jest po wiadro, oczywiście zaraz wyniesę. Chciałam wam nagrać, póki jeszcze jest jasno, bo jest 5. godzina, ta paleta muszę kajś wynieść, na tej była papa, ale jest rozwalona. I w sumie iść za ciosem chciałabym tam ta kupa rozwalono ogarnąć. To bym chciała ogarnąć, że jak już będą okna, fajnie i każdy będzie patrzeć, patrzeć. Sama do siebie, też żeby jakoś ładnie wyglądało. Tu jeszcze jest, widzicie, po tym całym rusztowaniu. Kaj niykaj, kaj było podłożone deseczki. No i właśnie tu mi, o, ta kupa mi tu chodziła. Wiecie, niekiedy tak miałam marchewiki mokre, tu je położyłam. Dziewczyny tu się bawią, widzę jeszcze od nich zabawki, czapka i pono drzewa powoli i pomału mi się daje, nawet tu jest więcej opału jak drzewa czy desek. No. Dobra, nic, wleca i biera się do roboty. Mega, mega, mega. Już kistów nie ma. Tu, no muszę tam pojechać. Patrzcie, jak ładnie wygląda. Nie wiem, co to jest za kółko, to muszę mojego chopa spytać, żeby to też kajś dać. I zostało tylko ostatnie, ostatnie miejsce, czyli tam przy stole. Nawet nie widać, ale też jeszcze mam ogarnięte fajnie. Już jest dość późno, bo 6. godzina. Już jest dość późno, 6. godzina. Mi zostało co jeszcze? Całą deska. Całą moja tocka opróżnić, bo tak naprawdę jeszcze wszystko mam na toczce stamtąd. No tako połowa, bo to były takie dwie, trzy tocki, powiedzmy sobie szczerze. I co, i leca z dziołchōma do dōmu, bo tak naprawdę i mi jest zimno, nie żeby chore. To jest tako trochę nie do końca. Tu widzicie, o czym co godałam. Tu jest jaśnie. Już ida! Tu mam trocha, tu trocha i tu ładnie wszystko już se poukładam, żeby to jakoś ładnie, schludnie wyglądało. No, jeszcze trocha jest roboty, ale no nic, ja się z wami żegnam, bo już obiecałam dziołchom, że idziemy do domu, już w sumie wołałam, czy już koniec, koniec, już skończyłam, bo tak naprawdę tak jest zimno, widzicie, ja też mam kaptur, więc ja się z wami żegnam. Jak wam się podobają takie filmy, zostawiajcie suba, lajkujcie, komentujcie i pa! Do kolejnego.